Siemano, mówi Jakuza. Zapraszam Was 18 grudnia o godzinie 18 na spotkanie dyskusyjne będące podsumowaniem projektu Poezja Miejska Rap. Moimi gośćmi będą Numer Raz, CNE, Zaginiony, Piotr Turek, Łukasz Wielgo i Jan Władoń, czyli koordynatorzy projektu Poezja Miejska Rap. Na pewno będzie ciekawie, porozmawiamy o samym projekcie, o tym, jak przebiegał, jakie mamy wnioski z tego projektu. Mam nadzieję, że będzie to bardzo interesujące spotkanie, no i podsumowanie całego roku spotkań w Hip Hop Akademii. Służewski Dom Kultury, Centrum Handlowe Land przy metrze Służew, 18 grudnia, godzina 18, WSTĘP WOLNY, do zobaczenia. Więcej informacji na Facebooku Poezja Miejska Rap i Hip-Hop Akademia. Cześć!
People talk like they know about me. I don't even know.